Dzień dobry wszystkim! Cześć, witajcie, witajcie, witam was serdecznie, słuchajcie, w czwartkowy popo- w wieczór, popołudnie, nie wiem co właściwie jest, jak jest godzina dziewiętnasta, to co to jest, to jest wieczór już? Słuchajcie, witam was serdecznie na J P na wirusa, codziennie widzimy się o dziewiętnastej, jeżeli ktoś z was dopiero pierwszy raz trafił do mnie, no to jesteście beznadziejnymi cwelami. Czekajcie, bo zły mikrofon włączony. O, teraz będzie mnie lepiej słychać. My jesteście beznadziejnymi cwelami, trzeba było wcześniej wpadać, ale dobrze, że jesteście, cieszę się, że was widzę. To po pierwsze. Po drugie, słuchajcie, no yy, dzisiaj oczywiście mnóstwo się dzieje, mnóstwo się dzieje. Ja dzisiaj prawie nie mogłem włączyć tego streama, bo okazało się, że program mi coś się wypierdolił. Także cały czas, słuchajcie, są jakieś przygody, cały czas są jakieś, yy, jakieś dziania, jak to się mówi. Yy, no ale na szczęście wszystko się udaje, wszystko działa, w końcu ostatecznie, tak jak wczoraj mieliśmy, miałyśmy trochę problemów z Charlotte podczas naszego wirusowego YouTube Live, tak dzisiaj też miałem tu jakieś problemy, ale wszystko się udało. Eee, I działamy dalej. O, coś mi tu wyskakują, jakieś błędy, jakieś pomyłki, ale jest, wszystko jest. Witam was serdecznie, witacie się ze mną, cześć, hejka, tam nie, ze wszystkimi nie mogę, ale tam z niektórymi chociaż się przywitam tak szybko. Oska Boska, Rafał Tadek, Chris Wisz osiemdziesiąt cztery, nie wiem czy dobrze, chyba dobrze czytam. No, co tam u was? Po pierwsze, piszcie, to jest pierwsza rzecz. Ja wam powiem, co u mnie. W chuj papierów, cały czas papiery, non stop papiery. E, tak naprawdę siedzę cały czas od rana wczoraj i dzisiaj i wypełniam różne wnioski. Tu proszę jakiś wniosek, prawda, do ZUSiku, tu, prawda, jakieś, e, jakieś umowy, prawda, tu proszę jakieś kolejne. Wszystko się dzieje cały czas, słuchajcie, tak naprawdę. E, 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 dlaczego? No dlatego, że walczę o pieniądze. <laughs> Mówiąc krótko, próbuję przetrwać, próbuję przeżyć e, i jakoś mi się nawet to udaje na razie, więc nie będę płakać, ale e, rzeczywiście od samego rana wypełniam wnioski, wypełniam różne, e, różne rzeczy, więc trzymajcie kciuki, żeby, żeby wszystko się udało, żeby wszystko dobrze poszło. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, słuchajcie, jest taka, że napijmy się wódki może, co? Co wy na to? Bo tak sobie siedzę o suchym pysku. No nie zupełnie, bo oczywiście rano piłam y, prosecco, wiadomo. Ach, dzisiaj pokażę wam nowy kieliszek, słuchajcie. Nowy kieliszek y, od mojej, też po mojej babci, słuchajcie, świętej pamięci. Też taki, prawda, nie mogę teraz pokazać, bo mam w środku już ciecz nalaną, ale zobaczcie, jaki piękny jest, słuchajcie, taki z takimi... No to jest po prostu piękna porcelana, słuchajcie, porcelana po prostu po mojej babci. Także wasze zdrowie i mojej babci, yy, niech, yy, niech jej ziemię lekką będzie, chyba tak się mówi, nie wiem. Ach, poszło. No dobra, słuchajcie, to jest pierwsza rzecz. U mnie papiery, papiery, papiery przede wszystkim. A pytanie brzmi, co u was? Napiszcie koniecznie, co się dzieje. Ja oczywiście przygotowuję się, no nie mogę nie powiedzieć o tym, więc powiem o tym, słuchajcie, że oczywiście Na razie jestem tutaj z wami o dziewiętnastej, ale już o dwudziestej widzimy się, słuchajcie, na bingo. Gramy w bingo z Charlotte, będę, będę prowadzić dla was specjalnie i tutaj właśnie nie z domu, wyjątkowo nie z domu, a właśnie, słuchajcie, z klubu. Pojedziemy specjalnie dla was do klubu, do, do Loko. Włączymy się w taką specjalną wirtualną przestrzeń. Także koniecznie zajrzyjcie, jeżeli jeszcze nie jesteście zalogowani tam, to zajrzyjcie koniecznie na Facebooka, żeby zobaczyć, jak tam do nas dołączyć. I naprawdę będzie dzisiaj super. To jest pierwsza coś takiego robimy. Mnóstwo przygotowań od samego rana, żeby to wszystko zadziałało, żeby to wszystko się wydarzyło, wiecie, no zgodnie, zgodnie z planem, mówiąc krótko. Także mam nadzieję, że, że, um, że będziecie też z nami, że będziecie grać z nami, bo yy, wiecie, no dlaczego nie? A co, a co innego robić w czwartek wieczorem? No bingo, kurwa, bingo. Także to jest, to jest dzisiejsza druga sprawa, którą mam do powiedzenia. Trzecia jest oczywiście taka, słuchajcie, że chcę wam bardzo, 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 bardzo serdecznie podziękować. A otóż, słuchajcie, bo okazuje się, jak wam czasami tak pierdolę, wiecie, o tym moim Patronite, ja wiem, że niektórych was już to nudzi być może o tym Patronite, że tak mówię dużo, ale tak naprawdę, słuchajcie, pokazuję, od dziesięciu do stu złotych można mnie wspierać, ale okazuje się, że to jest nie bez powodu, słuchajcie, to mówię, bo tak naprawdę coraz więcej osób mnie wspiera. Doszły kolejne wczoraj i dzisiaj, więc słuchajcie, naprawdę... Kurczę, no do, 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 dołączajcie też jakby, no nie, jest to, nie są to duże kwoty, a okazuje się, że mniej one uratują życie, wam uratują rozrywkę o dziewiętnastej codziennie, prawda, to jest coś. No i oczywiście uratują też inne rzeczy, także y, koniecznie, y, koniecznie rozważcie taką opcję, taka jest moja propozycja i moja prośba. Y, I to, co muszę wam powiedzieć koniecznie oczywiście, to, ale to już to akurat jest za darmo, więc musicie zrobić. Proszę mnie subskrybować, słuchajcie, na YouTube. YouTube. Proszę tam subskrypcję zrobić jakąś szybciutko. Wszystko wtedy będziecie na bieżąco, będziecie wiedzieć, co się dzieje u Starej Transety. Pamiętajcie, że klikać trzeba na, subskrybu- na subskrypcję i na później na ten dzwoneczek. Wtedy będzie wszystko dobrze. Dobra, patrzę, co tam u was się dzieje, bo piszecie w komentarzach, ja muszę tutaj zobaczyć, wiecie, na, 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 na telefonie, na telefonie, co wy piszecie. Tak pokażę, żebyście widzieli, że mam tutaj taki telefon. Tak, mam telefon. <clears throat> Słuchajcie, tak, kryształy mam, oczywiście, że kryształy. A, nie porcelanka, no dobrze, dobrze. Mnie się myli porcelana, kryształ, ważne, że drogie, drogo, bogato, boga, babcia była bogata. Jeździła ze złotem do Bułgarii w czasie P R L u i, i oklejała się papierosami, jak przez granicę przekraczała, żeby szmuglować za granicę papieroski, słuchajcie, także no, babcia była, babcia była, była szalona. Um, Słuchajcie, co tutaj dalej mówią? A, wspieranie, no właśnie, piękny kieliszek, wiem, dziękuję. Czy będzie można grać bingo nie, nie, nie grając? Słuchajcie, ale jaka to przyjemność? Jaka to jest przyjemność? To tak jak wiecie, jak lizać lizaka przez szybę. Bez sensu, słuchajcie. Także koniecznie do, dołączcie do nas. To nic nie kosztuje, fajna zabawa, naprawdę polecam serdecznie. Eee, co tutaj dalej piszecie? Ja już dawno to zrobiłem. Co zrobiłeś da- dawno, Przepiot? Nie wiem. A, że, bo, że wspieranie chodziło, nie wiem. Patrzę, co jeszcze do mnie piszecie, tak szybciutko. No, dołączacie teraz. Wszyscy się spóźniają. <laughs> A, tradycyjne pytanie, czy się myłam? Otóż tak. Słuchajcie, dziś jest ten dzień, kiedy się myłam i to jest, słuchajcie, hit, ponieważ myłam się drugi dzień pod rząd. Tak więc proszę to docenić, jak specjalnie dla was się poświęcam i marnuję wodę. Marnuję wodę po prostu, a susza w Polsce jest. No ale wiecie, no muszę trochę czasami. Jeszcze dzisiaj nawet trochę tak ogarnęłam wannę, umyłam troszeczkę, słuchajcie, Ugotowałem dzisiaj pyszny obiad w ogóle, słuchajcie, bo wszystko robię naraz jednocześnie i, i jakoś się staram. Co więcej też, słuchajcie, dzisiaj odebrałam oko niezrobione, będzie zrobione oko, nie miałem czasu teraz już, słuchajcie. Odebrałem też dzisiaj miarkę taką, słuchajcie, do mierzenia, taką, wiecie, metr tak zwany krawiecki, bo postanowiłem, że się kiedyś może zmierzę. Na razie nie, ale może kiedyś będzie taka potrzeba, będzie taka konieczność, będzie taka szansa. No i jeżeli nas wczoraj oglądaliście, oglądałyście, to nie wiem, czy wiecie, jest hit. Postanowiłyśmy z Charlotte, słuchajcie, zaszaleć. Zaszaleć totalnie. Otóż co robimy? Robimy taki jakby, no, jak nie wiem, to nie jest challenge tak do końca, ale powiedzmy, że challenge polegający, słuchajcie, na tym, że będziemy próbować zebrać od was pieniądze po to, żeby ogolić Charlotte na łyso. Tak, na łyso, to się naprawdę stanie, to się naprawdę wydarzy. O, widzicie, powód z tym się odbija. Pod warunkiem, że oczywiście do przyszłej środy zbierzemy od was tysiąc pięćset złotych na naszej zbióreczce. Ja teraz wam powiem, o co chodzi razem z Charlotte. Słuchajcie, pokazuję już wam, jaki jest, jaka jest, jaka jest sytuacja w ogóle.
Cześć kochani, słuchajcie, mamy dla was niespodziankę z okazji wirusowego live'a na YouTube. Przygotowaliśmy dla was niespodziankę na środę, ale uwaga, żebyśmy spełniły tą e, niespodziankę, o której powie zaraz jej perfekcyjność, musimy zebrać na zrzutce tysiąc pięćset złotych. Ale dlaczego? Jop.
Już mówię, słuchajcie, bo chodzi o to tak naprawdę, że myśleliśmy sobie, że zrobimy taki, takie wyzwanie, takie, takie zadanie, takie, takie coś. Mówiąc krótko, ogolimy Charlotte na łyso.
Dam się ogolić, słuchajcie, dam się ogolić, słuchajcie, na antenie zetnę włosy, będę cała łysa.
Nie perukę, tylko zgolimy prawdziwe włosy.
<laughs> Nie perukę, tylko prawdziwe, prawdziwe włosy.
Prawdziwe włosy, słuchajcie, zgolimy ją na łyso. Jedyne, co musicie zrobić, to wesprzeć nas, jeżeli zbierzemy tysiąc pięćset złotych do środy. To jest taki trochę jak patos stream robimy.
No i trudno. Jesteśmy pato L G B T Q, L G B T, R T V, A G D.
Streamerkami. Nie, także pamiętajcie, korzystajcie z linka, żeby wpłacić pieniądze, jeżeli chcecie nas wesprzeć i jeżeli chcecie pomóc nam przetrwać też trudny okres oczywiście pandemii i ograniczeń, to, to możecie to zrobić właśnie w ten sposób.
Słuchajcie, już wymyślamy cokolwiek.
Już się widzę, swędzi ci już włosy cię swędzą.
E, tak, słuchajcie, wymyślamy cokolwiek, aby przetrwać tą zarazę i sobie wpadliśmy na pomysł, że to będzie takie wyzwanie dla mnie, bo J P powiedział nawet, że za dziesięć tysięcy, ja się zgodzę za te półtorej tysiąca.
Ja za dziesięć się nie zgodzę, za półtorej na pewno też nie. W każdym razie, słuchajcie, jeżeli pomożecie nam do środy, do godziny dwunastej z zegarkiem w ręku, jeżeli zbierzemy, słuchajcie, tysiąc pięćset złotych, to golimy grubą na łyso. Słuchajcie, ja nie ukrywam, że mi na ogoleniu Charlotte bardzo zależy, bo ja bardzo chciałbym się wyżyć w ten sposób i po prostu po raz pierwszy zemścić się za te wszystkie czasy, kiedy ona zaćpała i nie przyszła, kiedy nie ogarnęła czegoś, nie przygotowała. Jak w końcu dorwę się do tej maszynki, to przyrzekam, nie zostanie nawet najmniejszy, kurwa, włoseczek tam taki, nawet, kurwa, ślad po włosach nie zostanie. Także słuchajcie, jeżeli chcecie, ja zaglądałem jakiś czas temu, było już prawie pięćset złotych zebrane, to była prawie jedna trzecia kwoty pierwszego dnia, także jest duża szansa, że te tysiąc pięćset złotych uda się zebrać, a jeżeli rzeczywiście e, dorzucicie trochę więcej, to my oczywiście podzielimy się tymi pieniędzmi z innymi, przekażemy je albo na jakieś inne drag queenki, które zbierają teraz pieniądze, albo być może wesprzemy też jakiś szpital, który zbiera pieniądze na sprzęty w walce z koronawirusem. Także nie martwcie się, nawet jeżeli już będziemy mieć uzbierane, a wy nadal chcecie dorzucić, śmiało róbcie to, czekamy na, na, na was i na wasze wsparcie. Bardzo na to liczymy zresztą, nie ukrywam. To jest, słuchajcie, jedna rzecz. Kolejna sprawa jest taka, że oczywiście, jak widzicie tutaj u mnie na górze jest logo oczywiście strajku kobiet. My ca- o, nie mogę trafić. My cały czas oczywiście wspieramy strajk kobiet, jesteśmy po stronie kobiet i uważamy, że ustawy, które są procedowane teraz w Sejmie, to jest jakieś kurwa gówno i należałoby się zżygać na to i potem zżygać jeszcze na autorkę tego całego gówna, ale nie będziemy tego robić, bo niektórych to podnieca. Ja czuję, że ona może być jedną z tych właśnie <laughs> takich kinki, wiecie, co niby, że tutaj, wiecie, taka do kościoła chodzi pobożna tego, taka wiesz, że Jezusek zabrania seksu przed ślubem, a później w łóżku mówi wiąż mnie, bij mnie, pluj na mnie, sikaj. E, wiecie o kim mówię, prawda? Nie muszę wam teraz zdradzać nazwiska tej osoby, to Kaja G, niejaka Kaja G. E, także no mam nadzieję, że ten, oczywiście że ten, ten, ten projekt nie przejdzie. Wiemy już, że został skierowany do pracy, do drugiego czytania, do pracy w komisjach, więc no mam nadzieję, że to się, słuchajcie, na tym skończy. I to i tak jest za daleko, to i tak jest za daleko, więc walczymy z tym i słuchajcie, jeżeli możecie, to dołączcie do wszystkich możliwych tych takich protestów, które się dzieją e, i do wszystkiego, co tam się dzieje, żeby teraz wyrazić swoje zdanie w tej, kurwa, haniebnej naprawdę sprawie. A ja też y, dodatkowo jeszcze wam powiem o jednej rzeczy, to znaczy o tym, co się dzieje, yy, co się dzieje, co jest nowego, bo teraz wszyscy musimy nosić maseczki. Ja dzisiaj zaraz będę wychodzić, żeby jechać właśnie na bingo, to już mam maseczkę przygotowaną, ale dla was, słuchajcie, mam też maseczki. Bo nie wiem, czy wiecie, że można kupić od dzisiaj, dokładnie od dzisiaj, zajebiste maseczki na sklepie jej perfekcyjność kropka p l. Sklepie jej perfekcyjność kropka p l, co prawda to są takie poliestrowe, one nie są, słuchajcie, jakieś takie super, że są takie bezpieczne, ale po pierwsze spełniają wymóg tego, że macie maseczkę, bo od dzisiaj trzeba, a po drugie są zajebiste, bo są śmieszne i tak dalej. O, ta jedna jest akurat, widzicie, ze strajkiem kobiet, też można taką mieć, żeby strajkować, zakładacie na ryj i już. Strajk kobiet jest, dołączacie. No, jest oczywiście taka, wiecie, z paluchem Lichockiej, no bo czemu nie? Przepraszam bardzo. Niech taka była dumna kurwa, to niech proszę bardzo. Z oczywiście tęczowa i wiadomo, no musi być, no bo jakżeby inaczej. Jest oczywiście taka, y, która teraz będzie, bo nie wiem. O, jest oczywiście transowa, no musi być. Pytacie o kolejne, będą, będą inne wzory, tylko po prostu nie miałem czasu, żeby jeszcze to, żeby to zrobić, żeby je dodać, więc poczekajcie chwilkę, w niedzielę na pewno będzie więcej wzorów, mam nadzieję, że w niedzielę, ale na razie, słuchajcie, są te, o, jest taka biseksualna, to jest, słuchajcie, uśmiech prezesa, przyrzekam, to jest naprawdę uśmiech prezesa Kaczyńskiego wycięty ze zdjęcia, tak żeby wyglądał jak, no jak, jak on, no wiecie jak to, no, no co mam wam mówić, no jak wiecie, wiecie o jakiego prezesa chodzi, nie trzeba więcej mówić, słuchajcie. <clears throat> Tak zachęcam was do dziś na sklepie perfekcyjność kropka p l, tam to wszystko możecie kupić. Eee, no i co, no zachęcam was oczywiście do tego, no bo, bo dlaczego nie? Patrzę, czy wszystko wam powiedziałam. Chyba wszystko tak wstępnie wam powiedziałam, więc to, co muszę zrobić na koniec, to oczywiście po pierwsze polecić wam książkę.
Dzisiaj, słuchajcie, będzie książka... Hmm, książka, która nazywa się Czas Wyborów. To jest, tak wygląda taka książka, o. Jest, jej autorem jest niejaka, niejaki Tracy Mathias, Tra- chyba to jest on, nie wiem w sumie, czy to mężczyzna, czy kobieta, przepraszam, nie wiem, to nie ma to znaczenia. Tracy Mathias jest autorką, autorem tego, tego, tej książki. Wydało ją wydawnictwo Ja chyba, z tego co pamiętam. Jeśli się nie mylę, słuchajcie, sprawdzam szybko, żeby was to nie kłamać. Tak jest, wydawnictwo Ja. O czym jest książka, słuchajcie? Książka opowiada o tym, co się dzieje w Wielkiej Brytanii po Brexicie. Po Brexicie, czyli jakby w tej sytuacji... Muszę z tej strony, bo tu jest więcej mi... Nie mogę, bo biję mikrofon. Kurwa, nie mogę ustawić się ładnie. Co się dzieje, słuchajcie, w Wielkiej Brytanii? Otóż po pierwsze wy, wygrywa partia, która jakby tak wprowadza bardzo drastyczne ograniczenia dla wszystkich osób z zagranicy, dla wszystkich emigrantów i tak dalej. I teraz będą odbywać się wybory, które zadecydują o przyszłości Wielkiej Brytanii. Oczywiście tam jest wątek miłosny, jest wszystko. No nie będę wam wszystkiego zdradzać. Generalnie, jeżeli lubicie takie, słuchajcie, trochę takie political, political fiction, coś takiego, to bardzo polecam. To jest dobrze napisana, dynamiczna książka, naprawdę, naprawdę fajna. Słuchajcie, no dobra, bo zbliża się godzina dziewiętnasta piętnaście. To jest taki moment, że musimy powolutku się żegnać. Coś jeszcze miałem wam powiedzieć, nie pamiętam, kurwa, co. Patrzę, słuchajcie, czy tu wszystko notatek, no nie, no wszystko jest zrobione. To bardzo dobrze. Ja, słuchajcie, sobie leję oczywiście jeszcze troszeczkę, troszeczkę jeszcze sobie naleję wódeczki, bo czemu nie? E, wam też oczywiście to polecam, bo jest już wieczór, można. Poza tym szykujcie się na bingo dzisiaj o dwudziestej. Ja robię teraz pyk, pyk, chlub ten głupi dziób, prawda, jak to mawiają najstarsi Indianie. E, no i teraz, słuchajcie, wypijam. Mm. Ach, troszkę nagrzało się trochę. Ach. Muszę zmienić wódkę na lepszą. E, słuchajcie, ja wam bardzo serdecznie... Jeszcze raz. Ja wam bardzo serdecznie oczywiście dziękuję za to krótkie spotkanie. Jutro może ciut, ciut dłużej, bo nie będę się śpieszyć, słuchajcie, na bingo. E, ale widzimy się oczywiście jutro o dziewiętnastej. W sobotę widzimy się na wirusowym YouTube Live z moją grubszą koleżanką. Zapraszamy was serdecznie o dwudziestej. No i pamiętajcie, że trwa zbiórka. Jeżeli chcecie dołączyć do, do zbiórki, to będzie nam bardzo miło. Jeżeli chcecie nas wesprzeć, to będzie nam bardzo miło. Także no mam nadzieję, że to wszystko się uda i że będę mogła, słuchajcie, ogolić, ogolić grubą. Takie jest moje życiowe motto dzisiaj. Ogolić grubą. Ja się z wami już żegnam. Cały... <laughs> O, Boże, ta wódka. Całuję was w serduszko i tam, gdzie chcecie. Widzimy się o dwudziestej na bingu, tak zwanym, na bingu, w Eloko. Dołączajcie do nas i co? No i do zobaczenia.